Dzień dobry kochani, w dźwiękach karaibskich rytmów wracamy do Puerto Rico, ale tylko na chwilkę i ruszamy dalej. Zadzieram kiece i lecę, zapraszam na karaibską przygodę na statku.
Dobra, chyba czas Wam powiedzieć, co się będzie działo i gdzie dalej. Słuchajcie, proszę bardzo. Wieje tutaj co prawda tak, że nie wiem, czy mnie w ogóle będziecie słyszeć, ale będzie cruise. Będzie cruise i nie jest to Costa Cruise tym razem, jest to Celebrity Cruise e, i będziemy robić Karaiby. Także ja jestem mega podjarana. Statek dużo mniejszy niż te, na których ja byłam do tej pory, które mogliście oglądać tutaj. Natomiast e, no zobaczymy, nie znam tej firmy, nigdy z nimi nigdzie nie płynęłam, ale jestem mega podjarana oczywiście. Także mam nadzieję, że będzie super ekstra. I co? Będziemy zwiedzać, a w sumie może Wam nie powiem. Powiem Wam, że wypływamy z Puerto Rico, a kończymy na Grenadzie.
Skąd pomysł, żeby wrócić na statek? No cóż, Karaiby do tanich nie należą. Loty między wyspami też niestety są bardzo drogie. Wymyśliłam więc, że może warto spróbować zobaczyć kilka wysp właśnie podczas takiego rejsu. Znalazłam promocyjną cenę na tygodniowy rejs. Zadzieram kiece i płyniemy. Celebrity Millennium. Statek oddany do użytku w dwutysięcznym roku i najstarszy, który nadal pływa z gośćmi Celebrity Cruise. A tak wygląda nasza kajuta w opcji najtańszej, bez okna. Jestem miło zaskoczona, bo jest naprawdę przestronnie i sympatycznie.
Już, mamy kajutę, słuchajcie, bardzo sympatyczna. Myślałam, że będzie gorzej, bo jest to oczywiście najtańsza kajuta, dlatego że nie jestem tutaj na zasadach żadnej współpracy, niczego takiego. Normalnie zapłaciliśmy za to, więc, no więc po taniości. Cruise sam w sobie kosztował pięćset trzydzieści dolarów bodajże, to była cena promocyjna, także całkiem spoko. Natomiast do tego trzeba doliczyć podatek i tipy, czyli napiwki, które można zapłacić tutaj na miejscu, ale można też sobie to zrobić przed, więc łącznie wychodzi chyba jakoś koło ośmiuset dolarów za osobę, co i tak według mnie nie jest złą opcją, słuchajcie. Cruise na Karaibach za cenę all inclusive w marnym Egipcie w hotelu, na przykład, w marnym hotelu w Egipcie na przykład, więc wydaje mi się, że nie jest źle. Pokój bardzo ładny, kajutka, ale nie ma ani okna, ani balkonu, także nie będzie już tutaj tak e, szaleńczo wow. Natomiast sympatycznie. No, statek dużo mniejszy, starszy, e, ale bardzo tak zadbany i odnowiony i sympatyczny, ale to Wam wszystko pokażę, bo sama jeszcze niewiele widziałam, także zaraz będziemy się rozglądać. Idziemy zrobić safety stuff, bo najpierw muszą nas nauczyć, co mamy robić, gdyby statek zaczął się topić. No, to tak standardowo, procedura zawsze taka sama.
Po drodze pokażę Wam jeszcze toaletę, bo te są na statku naprawdę bardzo ładne. Oczywiście czyściutkie, w jasnych kolorach, delikatne dekoracje, świeże kwiaty, świeże kwiaty. Niby nic, a jednak cieszy oko. Cały statek jest już dość stary i to się czuje, ale nadal ma swój klimat. Wieczorami, jak na każdym statku, i tutaj odbywają się różne pokazy i imprezy. Porównując z rejsami, które odbyłam do tej pory, tutaj show było raczej słabe, a imprezy, no było ich niewiele, ale mały statek, więc jest to też zrozumiałe. Tak czy inaczej, zawsze było na czym zawiesić oko.
Showtime! Please welcome to the stage your entertainment host, your cruise director, Ernest Marchand!
Good evening, good evening, good evening. Buenas noches. Hello, everyone. How are you feeling? Good? Fantastic. I am so excited for this twenty-two day voyage to Alaska. I can't tell you. Some of you are excited. No, we're just gonna go back to San Juan, but we're gonna have some fun on the way. Where are my Spanish-speaking guests?
Obudziliśmy się w pierwszym porcie, słuchajcie. Największa różnica, jeżeli chodzi o kajutę z balkonem i bez, to to, że mimo że wstałam przed siódmą rano, to jeszcze nie widziałam nic, dlatego że zanim się ogarnęłam i tak dalej, no to niestety nie mogę Wam pokazać, jak dopływamy do wysp i wschód słońca i tego typu klimaty, to co Wam pokazywałam na poprzednich rejsach. No bo trzeba wyjść i przejść dwa piętra wyżej i tak dalej, znaleźć jakiś balkon. No więc dopiero Wam pokażę za chwilę, ale już mam wszystko spakowane, zadzieram kiece i lecimy. Mam totalny plan, jeżeli chodzi o te wyspy, które tutaj mamy wokół. Zaraz Wam powiem, gdzie jesteśmy, ale um, czy się uda, to nie wiem, bo jest to dosyć logistycznie skomplikowane. Oczywiście nie chcę wykupywać żadnych wycieczek ze statku, tylko sobie zrobić to po swojemu, natomiast mam dosyć taki rozległy plan, że tak powiem. To piękne miejsce, do którego właśnie dopłynęliśmy, pokażę Wam już w kolejnym odcinku. A będzie na co popatrzeć. Teraz dziękuję za dzisiaj, zapraszam do śledzenia kanału i do subskrypcji. Ściskam i pozdrawiam, Kamila Zawłocka. Zadzieram kiece i lecę.